Witam was w kolejnej części Trine. Coraz więcej tej lawy. Będzie trzeba uważać jak najbardziej się tylko da. Oj, musiałem użyć fiolki. No trudno. To nie był dobry moment na skok, zdecydowanie nie. I nigdy nie powstaje ten trójkąt, kiedy bym chciał. Oczywiście chciałem zablokować tą platformę, żeby nie latała, tak, ale no wyszło jak zwykle. Okej, tutaj się przyda mi kwadracik. Na szczęście powstał. To mi chyba w niczym aż tak bardzo nie pomaga. Ale muszę się jeszcze dostać tutaj. To nie było zbyt dobre dla mnie. Tam do góry w ogóle jeszcze coś jest. Gdzie bym mógł się dostać. Właśnie tu. Dobra. Przynajmniej to mam. Teraz stworzę tutaj miniaturowy trójkącik. Dziękuję, gro. Jest. No dobra. Tam się nie dostanę. Trójkąt. Ale dobra. A czy tutaj jeszcze mogę jakoś wejść? No to wygląda, że nie. To jest tylko tutaj malutkie tło. I w ogóle ten teren wygląda bardziej przyjemnie. Bardziej milutko. Nie ma tyle lawy i tak dalej. Jest woda. Całkiem fajnie to wygląda. Choć pewnie to tylko pozory. I za chwilę będzie coś, co mnie zabije totalnie. Nie wygląda to na proste. Okej. Udało się mniej więcej. Pamiętam chyba ten moment. Oczywiście może się okazać trudny. Okej. Teraz bym chciał tam jakoś wejść, jeśli mogę. Naturalnie to wyszło. Jak zwykle.
Jakiś trójkąt by mi się tutaj przydał, bym powiedział. Jest. Trójkąty bardzo pomocne. Przy okazji może dajmy... O, tutaj jeszcze jest tutaj dziurka, która może mi zagrozić. Jest dobra, to jest. A ty cwany. Wow, on jest wytrzymały. Nie mogę go tak po prostu zniszczyć. Dobra. Znikaj, mój drogi. Troszeczkę mi tutaj przeszkadzasz. To ciekawe, że jesteś taki, no, nie do zniszczenia. Zaskoczony? Mam nadzieję. Dobra, mogę się do tego przybliżyć. Nie tam. Gro, nie tam. Tam mi to w niczym nie pomoże za bardzo. Okej. No witaj. I umierasz. To może się okazać całkiem śmieszne. Oczywiście wcale nie muszę z tego korzystać. Ale ważne, żebym teraz zabił ciebie, mój drogi, bo ty jesteś dosyć przeszkadzający. Przy okazji wezmę sobie te rzeczy. I tam do góry jeszcze coś jest. Dobra, bym chciał się tam dostać, więc szybko. Pięknie. I teraz mógłbym niby z tego korzystać, ale pójdę jeszcze po ciebie. Właśnie się zauważyłem. Idziesz ze mną. Mógłbym niby tych pięści tutaj jakoś użyć, ale kwadraty będą lepsze. Jeden mini kwadracik. Drugi mini kwadracik i tutaj staniemy. Naturalnie. No i oczywiście teraz trzeba się przebić na dół, więc trzeba to wszystko oczywiście rozbić, to tutaj pokładem. Tutaj nawet dwa? Okej. O! Tam jest rzecz. Ciekawe, skąd się tutaj wzięła. I oczywiście cała gmara przeciwników, którzy naturalnie przyszli mnie zabić. Młot sprawiedliwości. Pyk. No. I tak to się skończy zadzieranie ze mną.
Pułapka. Już to widzę. To i tak mnie rani. To i tak mnie rani. Ale żyję. Dobra. Niemiło groszy to też mnie rani. Mimo że jest schowane. No i oczywiście tej fiolki nie zdobędę na pewno. To po pierwsze. A po drugie lawa wróciła. Więc może być całkiem śmiesznie. Wiedziałem, że wróci. Okej, tylko to się podnosi. Okej. Okej. Nie okej, ale jestem tutaj. Czy mogę to jeszcze jakoś tam... Czy w ogóle mam coś z tym robić, czy nie do końca? Mogę na przykład oczywiście się tutaj dostać w taki oto sposób, ale tutaj chyba nic nie ma specjalnego dla mnie. O, jest eliksir. Więc to w sumie jest zawsze coś specjalnego dla mnie. Mógłbym nawet tutaj zniszczyć tą rzecz, jeśli bym tylko był tutaj wojownikiem w odpowiednim czasie. Jeśli bym nie używał młota, tylko oczywiście... Okej. Oczywiście tymi skrzynkami też się tam dostanę. Coraz mniejsze. Mogę ich tworzyć 6, więc <laughs> nie ma problemu aż tak dużego. Okej. I w czym ty mi pomożesz? Możesz się dostać tutaj. Dzięki czemu na przykład moja łuczniczka będzie mogła łatwiej się gdzieś tutaj przedostać. Śmierć bym powiedział? Dobra, ty tam sobie giń. Jak tam lubisz. A ja bym raczej wolał tutaj nie ginąć. W żaden możliwy sposób. Już się bałem, że spadłem gdzieś, gdzie nie miałem. Nie o to mi chodziło. O to dokładnie też nie. Wow, wow, wow. Okej, tego się nie spodziewałem.
Ty idziesz tu, mój drogi. A ja za pomocą tego mam nadzieję, że w końcu się gdzieś przedostanę gdzie indziej niż w śmierć i tak dalej. Dobra. Idziesz tu. Teraz tutaj trójkącik. Nie wskoczę na niego, żeż ty. Ale mogę zrobić tak. A, no nie. No nie. Trójkąt. Okej. Okej, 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 okej. Dobra, jestem tu. W końcu. W końcu tu jestem. Ty nie możesz mi tego zniszczyć. Ale możesz mi to przesunąć. Co też nie jest zbyt milusie. Ale ja zdobędę to. Pięknie. Dobrze, że nie spadłem jeszcze tam na dół. Oj, nie byłoby zbyt fajnie dla mnie. Nawet się nie zbliżajcie. Co ja mówiłem, mój drogi? Z moim młotem nie ma co w ogóle walczyć. Próbuj sobie. Ile sobie chcesz. Dobra, skoro tak, tam już sobie pójdę. Bo troszeczkę mnie już nudzicie, przeciwnicy. O nie. Przypuszczam, że trójkąt by mógł mi pomóc. To nie chcę zlecieć na dół. Ha. Zapewne przez ten obiekt. Więc położę go tutaj. O, pięknie. Gra stała się nagle bardzo niebezpieczna. Mnóstwo ognia i tak dalej. Pośpieszyłem się tutaj.
No skoro już tutaj jesteś, to się ciebie pozbędę. O, tutaj jeszcze jest jedna rzecz. Oj! To się skończy fatalnie. Już to wiem. Najpierw spróbuję dojść do checkpointa. Spróbuję. Dało radę. Dobra. Teraz skoczyć na trójkąt, albo przynajmniej tutaj. Okej. Cel załatwiony. Wow. Przeżyłem to. Tu się już tyle wyprawia, że aż ciężko ogarnąć, co się tutaj w ogóle wyprawia. Ale dobra. Oczywiście trójkącik. Aj. Co mogę tutaj jeszcze zakupić? Mógłbym jeszcze tą umiejętność ulepszyć u ciebie. Albo może i nie. Nieważne. Więc w sumie nic nie mogę teraz zrobić. Zobaczmy, chwila, co to robi? Chwila, czy... A dobra, tutaj jest kolejny poziom. O. Bomba, powiadacie. Eksplodująca, gdy zniszczymy trójkąt. To brzmi całkiem fajnie. Tylko nie wiem, czy uda mi się to osiągnąć. Przypuszczam, że to nie wszystko, żeby otworzyć to przejście. Dobra. Nie! Aha, no tutaj przejścia nie ma. Okej, rozumiem. To było dosyć interesujące. To była dosyć cwana zmyłka. A bo tam jeszcze jest jedna rzecz. I ty cały czas tutaj różnie się poruszasz. O, co? Co się tak właściwie stało? No cóż, ważne, że jest otwarte i można przejść. Co ten trójkąt wyprawia?
Jakoś zostało to naciśnięte chyba przez tą kulę, nie wiem. Tak przynajmniej to wyglądało dla mnie. Jakby ta kula jakoś to jednak otworzyła dla mnie. No i bardzo miło. Milusia kula. Pomocna. Nadal nie wiem, jak się dostać tam. O, już widzę, jak się tam dostać. Tylko to się tutaj przesunęło nie tak, jakbym chciał, ale... Dobra. Żyję? A, motyl wskrzeszenia. Okej. Zadziałał. Ostatecznie w końcu. Aha, bo tu się jeszcze to domyka tutaj. A to cwane. Dlatego nie mogłem tego wcześniej zrobić. Teraz się uda. Okej. Uda się. Bez wpadnięcia w żadne złe płyny zwane lawą. Okej. Teraz lecimy. Nie zatrzymując się w żadnym możliwym miejscu, żeby nie paść. Okej, jest checkpoint. Autentycznie rysuję trójkąty. Gra tego nie uznaje. Nie mam pojęcia, czemu to tak działa. Ale czy tutaj jest coś poza tym? Chyba nie. Więc chyba się dostałem tutaj troszeczkę inaczej, niż gra chciała.
We must climb the tower.
I have a bad feeling about this.
Szczyt wieży. Ojejku. To już chyba będzie...
As our heroes climbed the stairs, a terrible coldness chilled them to the bone, and the sounds of the forge faded.
Te.
It was quiet. Too quiet. And then they heard the voice.
Wieża Sareka.
Oh, this doesn't feel good at all.
Oj, nie będzie dobrze, mój drogi. No cześć! To jest, powiedzmy, nasz główny wróg, który troszeczkę
Quickly, jump to the
Tworzy mosty. Tak, poziom lawy będzie się podnosić. Przeciwnicy będą się nam tutaj ciągle pojawiać. My musimy się wspinać jak najbardziej się tylko da. Oczywiście on tutaj będzie nam próbował jak najbardziej przeszkodzić. To jest ostatni poziom tej gry. No to cwany ty. Więc będziemy musieli naprawdę się tutaj spiąć, żeby to wszystko przejść. Jak mówiłem, tutaj pierwszy raz miałem taki jakby game over, gdzie wszyscy moi bohaterowie zginęli. O tak, tutaj wygląda oczywiście game over. Okej, tutaj dam radę. Nie tego chciałem, gdzie jest lawa, nie wiem, ale mam nadzieję, że całkiem daleko ode mnie. Gdzieś powinien być checkpoint, prędzej czy później. Idź sobie, kulo. Zagłady. Idzie mi całkiem chyba dobrze. Mam nadzieję. O, tutaj nie mogę przejść. Okej. O! To było całkiem przyjemne, gro. Tylko że tutaj jeszcze więcej tych kuli przeciwników i tak dalej. A on tutaj ciągle tworzy te swoje kładki i muszę teraz magiem przesunąć. Okej. Nie, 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 nie. O nie, nie. To chyba może mnie oczywiście teraz zranić, a może i nie, dobra. Wspinajmy się. Idzie mi chyba coś zaskakująco dobrze, szczerze mówiąc. Tylko oczywiście jeden bohater już nie żyje, a nie mogę tego w żaden sposób naprawić, żeby on oczywiście odżył. Chyba że dojdę do jakiegoś checkpointa, ale to jest dosyć daleka droga do niego. Więc musimy tutaj naprawdę dosyć dobrze wytrwać. Przypominam, że lawa nas goni. Więc trzeba się jak najbardziej śpieszyć. Przeciwnicy też nas tutaj nie oszczędzają. I się pojawiają w nieskończoność. Dobra, pójdę w takim razie tędy. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. O, lawa. Ale jestem tutaj, okej. Został tylko mag. Okej, czy mag będzie tym, który ocali świat? I czy my powrócimy do swoich prawdziwych ciał? Muzyka się skończyła, może i nie. Dobra. Nadal jest niebezpiecznie. Ale chyba jestem coraz bliżej mojego upragnionego celu. Tu jest checkpoint. Okej. Tu jest checkpoint. Czas na jedną wielką walkę. Chyba. Albo będziemy musieli po prostu iść dalej w górę.
Artefakty. Tam jest to, gdzie zmierzamy. Tylko tak. Będzie trzeba się tam oczywiście jakoś dostać. A przeciwnicy wcale nam w tym nie pomagają. I chcę stworzyć trójkąt. Tutaj mogę stworzyć kładkę. Okej. O nie, tylko nie nietoperze. Idźcie mi z tymi nietoperzami. Lawa się dalej podnosi, już jest coraz bliżej. O, dobra. Szlak. O nie. Gdzie jest lawa? Nie, ona się już nie podnosi, dobra. Ona się na szczęście już nie podnosi, ale trzeba tam jakoś się dostać. Omijając wszelkich możliwych przeciwników, którzy będą się tutaj pojawiać. Co nie jest trudne, znaczy no nie jest łatwe. Może po prostu przepadnijcie gdzieś, zniknijcie. Nie wracajcie tu. W ogóle śmieszne to, że udało mi się to zrobić za pierwszym razem. Bo zwykle dojście do tego checkpointa było dosyć dla mnie ciężkie. Okej, mam to. 3 artefakty zdobyte. I mamy... Tak. To nam się udało. A ty co? O tak, młot sprawiedliwości jednak jest młotem sprawiedliwości. A to jest trójnia, czy tam, jak tu oczywiście w oryginale, Trine.
As the evil vanished, the old king, or what little remained of his human soul, was set free. The artifact slowly restored the balance of the world. Life and its joys returned to the kingdom. In the spring, a new king was elected. The new king offered rewards to our heroes. The knight refused to become the captain of the king's men. Instead, he finally followed his father's hopes and acknowledged his other passion, that of food and ale. He became the king's royal ale provider.
No nieźle.
The thief was offered riches beyond her wildest dreams, but she felt a longing to go back to the forest ruins. The king granted her wish and gave her reign over the forest, where life slowly returned, restoring it to its former splendor. As for the wizard, he finally understood that the road to success did not have anything to do with the fireball spell. He wasn't sure what it was, but saving the kingdom certainly helped. After being married a few years to a lady named Margaret, she gave birth to triplets. A charmed moment, many said.
O.
We also do not know whether the father felt pride, shame, or both, when each of his children mastered the fireball before the age of 1. But despite everything, they all lived happily ever after.
No i tak oto zakończyła się nasza przygoda w Trine. No tak, napisy końcowe oczywiście teraz do nich przejdziemy. A więc tak, udało nam się pozbyć tej całej klątwy i tak dalej. Przywróciliśmy swoje postacie, jesteśmy znowu rozdzieleni. I ostatni pojedynek, ostatnia jakby walka poszła mi zaskakująco dobrze, co ciekawe. Znaczy, no, czy to można uznać walką? Bardziej to była jedna wielka ucieczka przed lawą i tak dalej. Bossa wykończyliśmy, no, podczas filmiku, ale i tak, ta ucieczka mi sprawiła całkiem sporo problemów, ale podczas tego zagrajmy ich nie było. Tylko oczywiście troszeczkę pod samą końcówkę miałem pewne problemy, ale się udało. W każdym razie ta gra została właśnie zakończona, więc będziemy oczywiście musieli przejść za niedługo do następnych. Kiedy będzie następna gra, to jeszcze nie wiem, bo muszę się do niej troszeczkę przygotować. Oczywiście będzie to kolejna gra z listy. Z listy gier, które mi proponowaliście. No jeśli śledziliście tą listę, no to następną grą będzie Gunpoint. Więc no to raczej <laughs> będzie dosyć krótka gra. Myślę, że krótsza o wiele niż taki Trine. Ale do tego jeszcze przejdziemy. Nie grałem jeszcze w następne gry z serii Trine, ale za jakiś czas myślę, że za to się zabiorę. Mamy jeszcze Trine 2 i 3. Być może kiedyś się pojawią serie właśnie z tych gier, ale jak mówię, jeszcze w nie nie grałem, więc nic nie obiecuję.
I chyba na tym myślę, że będę mógł zakończyć. Te napisy niech sobie tutaj lecą, ale ja i tak zakończę teraz nagrywanie, bo chyba już raczej nie mam więcej nic do powiedzenia z tej serii. No, zakończyła się, więc kolejna gra jest odhaczona. Zatem to było tyle. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć. Do zobaczenia w kolejnych seriach, no i oczywiście w seriach, które jeszcze aktualnie prowadzę. No i naturalnie zapraszam Was też do moich poprzednich serii. Choć pewnie starsze moje serie nie są aż takie dobre, chociaż i tak całkiem fajnie je wspominam. No, <laughs> dosyć sentymentalnie teraz, ale w każdym razie, jak mówię, polecam wam mimo wszystko zajrzeć też do moich starszych serii, więc pa pa!